Cisza zapadła. Nim rozpoczniemy, bardzo proszę zgromadzonych, aby ewentualnie swoje telefony wyciszyli, bo zawsze jest to niezręczność, jak zacznie coś brzęczeć, hałasować w trakcie wystąpień. Więc bardzo proszę, wzorem różnych instytucji kultury, teatrów, filharmonii i oper, proszę o wyciszenie swoich telefonów. Szanowni goście, koleżanki i koledzy. Pozwolę sobie rozpocząć zgodnie z zaproszeniem tradycyjne doroczne spotkanie Stowarzyszenia Pokolenia, tym razem trzydzieste trzecie, które w roku bieżącym poświęcamy wybitnej naukowiec, działaczce lewicy, współtwórczyni młodzieżowych organizacji na Pomorzu Gdańskim w latach czterdzieści pięć do czterdzieści, do pięćdziesiąt cztery w zasadzie, pani profesor Barbarze Krupie-Wojciechowskiej. Witam serdecznie naszego gościa honorowego, panią profesor. I brawa, jeszcze raz brawa dla pani profesor, która zgodziła się uprzejmie dzisiaj podzielić z wszystkimi obecnymi swoim życiem. Na sto lat.
Mało, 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 mało. Jeszcze. Nie, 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 proszę się sto lat. Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Ale sto pięćdziesiąt.
Brawo.
Dwieście, dwieście.
Słuchajcie, ja, ja rozumiem, że młodzieżowy charakter imprezy wynika z tego, że jest spontaniczna. To sto lat nie było naprawdę zaplanowane, jest szczere i autentyczne, pani profesor. Drodzy moi, pozwólcie, że nim rozpoczniemy przemowy, wystąpienia i wspomnienia, przywitam poza panią profesor, którą już powitałem w naszym wspólnym imieniu, także innych uczestników dzisiejszego spotkania. Jest mi niezmiernie miło poinformować Państwa, że wśród nas są także przedstawiciele innych stowarzyszeń, które współpracują z pokoleniami i przez które stowarzyszenia pani profesor jakby aktywnie się udzielała. Mam tutaj na myśli przedstawicieli Stowarzyszenia Klub Współczesnej Myśli Politycznej, w imieniu którego będzie za chwilę występował kolega Zbigniew Sowa. Witam serdecznie Zbyszka i wszystkich członków Klubu Współczesnej Myśli Politycznej. Witam serdecznie przewodniczącego Pomorskiej Rady Wojewódzkiej Sojuszu Lewicy Demokratycznej, kolegę Jerzego Śniega.
Pragnę nadmienić także, że nasze spotkanie, a też i wydawnictwo, które każdy z Państwa mógł otrzymać, powstało dzięki współpracy i hojności Fundacji imienia Róży Luksemburg, którą tutaj trochę nieformalnie reprezentuje kolega Krzysztof Kwater. Krzysiu tam pracuje z tyłu, bardzo proszę. A jako że jesteśmy w roku wyborczym, drodzy zgromadzeni, pozwólcie, że w imieniu wszystkich zaprezentuję i przywitam obecnych tutaj na sali kandydatów na posłów do Sejmu R P z listy Lewicy na naszym terenie, jak i przedstawicieli posłów. I tak wśród nas są, z tego co tutaj widzę, pani Jolanta Bana, kandydatka na posła w okręgu dwadzieścia pięć. Pani Bożena Szubińska, kandydatka do, do, do Sejmu w okręgu dwadzieścia sześć. Jest obecny także przedstawiciel Stowarzyszenia Ordynacka, członek zarządu głównego tego stowarzyszenia, kolega Edward Gwoźdź, kandydat w okręgu dwadzieścia pięć. Niestety ze względów organizacyjnych nie mogła z nami być pani profesor Joanna Senyszyn, liderka listy Lewicy w okręgu dwadzieścia sześć, ale jest szef sztabu wyborczego i koordynator kampanii, kolega Mariusz Falkowski, do niedawna jeszcze sekretarz Pomorskiej Rady R P S D. Mam nadzieję, że nie pominąłem spośród kandydatów jeszcze nikogo. Tu mi ktoś, no przepraszam, jest reprezentant Andrzeja Śniega, Jerzy Śnieg, to jest zrozumiałe. Aby zadośćuczynić temu, że jesteśmy trochę w środowisku politycznym, bo wszystkie wtręty i mam nadzieję, że za chwilę każda z osób wymienionych będzie mogła podzielić się z Państwem swoimi przemyśleniami. To chciałbym raz jeszcze serdecznie powitać byłego przewodniczącego, inaczej, przewodniczące, wiceprzewodniczącego byłej Rady Państwa, członka Stowarzyszenia Pokolenia, aktywnego działacza Klubu Współczesnej Myśli Politycznej Jerzego Uziębło. Jurek, witamy cię serdecznie. Tak, tutaj koledzy podpowiadają, że jest wśród nas także członek zarządu Klubu Współczesnej Myśli Politycznej, koleżanka Halina Proszkiewicz. A już przywitałem. Tutaj w, tro-, w trosce o aktywnych kandydatów, tutaj koledzy podpowiadają, że jest też, ale Bożenkę już witałem. Także drodzy zgromadzeni, ponieważ ta część jakby proceduralna, polegająca na wymienieniu ważnych osób i tych wszystkich, którzy są, raz jeszcze witam wszystkich obecnych, bo przecież nie czujmy się niczym gorsi od osób, które teraz mają więcej zajęcia z powodu kandydowania do tego parlamentu. Pozwolę sobie w kilku zdaniach przedstawić, aczkolwiek jest to, myślę, że w tym akurat gronie zbędne, naszego gościa honorowego. Profesor Barbara Krupa-Wojciechowska, kwidzynianka, inaczej, warszawianka z urodzenia, kwidzynianka z wyboru rodziny, a gdańszczanka z wyboru serca i pracy zawodowej.
Wprawdzie wieku kobiet się nie określa, ale w broszurce, którą Państwo otrzymaliście na wejściu, opisaliśmy kilka zdarzeń, więc myślę, że pani profesor nie obrazi się, jeśli powiemy, że urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w Warszawie. Jej lewicowość przenikała z mlekiem matki, gdyż dziadkiem pani profesor był pan, można powiedzieć tak, towarzysz Krupa, Wojciech, który był członkiem Socjaldemokracji Królestwa Polskiego Litwy, a później Komunistycznej Partii Polski. W tragiczny sposób zginął, kładąc swoje życie w ofierze lepszej Polski, lepszej przyszłości, gdyż w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w ramach czystek stalinowskich wraz z innymi członkami kierownictwa K P P został jakby zgładzony w Rosji. Ojciec naszego gościa, pani profesor Barbary, jako młody człowiek zaangażował się w ruchy lewicowe i w latach międzywojennych był aktywnym działaczem związków zawodowych w Warszawie. W czasie hitlerowskiej okupacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przystąpił do Polskiej Partii Robotniczej. Jako aktywista, człowiek społeczny, wspólnie z rodziną przeżył ten czarny czas w historii Polski, co też stało się udziałem naszego gościa honorowego. Profesor Barbara, dziś profesor, wtedy Basia, przepraszam, tak powiem, uczennica Szkoły Powszechnej wraz z mamą i ojcem przeżyła horror Powstania Warszawskiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku została, tak jak wtedy chyba tysiące innych mieszkańców stolicy, wywieziona i zabrana na roboty przymusowe do Niemiec. Ten trudny czas rodzina przeżyła w komplecie. Po zakończeniu działań wojennych rodzice Barbary przenieśli się, tak trochę może przypadkiem, co wynika też i publikacji, na Pomorze. Ojciec pani profesor przyjął na siebie zadania organizowania odnowa Polski na ziemiach, które jeszcze w czterdziestym piątym roku nie było wiadomo, że będą polskie, ale byli tacy ludzie, którzy uważali, że powinny być. I do nich należał też i ojciec pani profesor. Więc w czterdziestym piątym roku wraz z innymi działaczami propaństwowymi trafił na Wybrzeże. Osiedlili się w Kwidzyniu i to było w tamtym okresie, wiosną czterdziestego piątego roku, miejsce i ośrodek, z którego rozpoczęło się budowanie polskiej państwowości na Pomorzu Gdańskim. Zrujnowany działaniami wojennymi Gdańsk stał się miejscem aktywności tych ludzi. I to w Gdańsku tak naprawdę rozpoczęła swoją dalszą aktywność nasza dzisiejsza honorowa, przepraszam, nasz dzisiejszy gość honorowy.
Pani profesor po ukończeniu liceum w Kwidzyniu trafiła na uczelnię, którą wybrała sobie, czyli na ówczesną Akademię Medyczną w Gdańsku, którą ukończyła i gdzie poświęciła całą resztę swojego życia zawodowego, bo przecież po ukończeniu Akademii Medycznej podjęła tam pracę naukową, najpierw uzyskując kolejny stopień specjalizacji, tytuł doktora, następnie profesora, co doceniono w środowisku, gdyż w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć była rektorem tejże Akademii Medycznej w Gdańsku. Po zakończeniu jakby aktywności w strukturach kierowniczych uczelni nie wygasiła swojej aktywności naukowej, zawodowej, bo pani profesor jest autorką kilkuset publikacji naukowych. Matką chrzestną w sensie promotora dwudziestu doktorantów, z których spora część, bo prawie dziesięciu, uzyskało habilitację i rozwijają swoją karierę zawodową i naukową do dzisiaj. Dużo by mówić o innej aktywności pani profesor, ale w tym akurat miejscu i na takim spotkaniu jak dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie pokoleń, nie bez znaczenia jest podkreślenie to, że od wczesnej młodości pani profesor zawsze była aktywna społecznie. Najpierw jako uczennica, absolwentka liceum i studentka Akademii Medycznej w Gdańsku, działała w Komunistycznym Związku Akademickim, e, przepraszam, w Komunistycznym, w Akademickim Związku Młodzieży Polskiej, tak, bo to było ZAMP. Następnie podjęła aktywność polityczną w, w Związku Młodzieży Polskiej, w partii, gdzie w pewnym sensie uwieńczeniem aktywności tej politycznej stało się jej członkostwo w Komitecie Centralnym Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Przez wiele lat była we władzach wojewódzkich P Z P R, stąd pewnie liczne grono znajomych tych, którzy w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych mieli możliwość współpracy z panią profesor. Przez te wszystkie lata jawiła się pani Barbara, pani profesor, bo wcześniej przecież nie pani profesor, tylko Barbara, dla niektórych po imieniu, dla innych pani Barbara, czy towarzyszka Barbara, zawsze była postacią nietuzinkową. Osobą, która potrafiła własne zdanie zaprezentować wbrew powszechnym wtedy zwyczajom czy obyczajom, że lepiej przełożonym się nie wychylać, nie przeciwstawiać. Zawsze potrafiła swoje zdanie wygłosić. Wówczas nie było to powszechne zachowanie i do dzisiaj chyba tak jest, że wracamy ponownie do takiego czasu, kiedy nie warto swojego zdania prezentować, lepiej się podporządkować i według zasady tisze pójdziesz, dalsze dojdziesz. Tak naprawdę wracamy do takiego sposobu funkcjonowania. Więc myślę, że wielkim zaszczytem i honorem dla tutaj obecnych jest to, że pani profesor zgodziła się wspólnie z nami podzielić dziś kawałkiem swego życia tym, co zrobiła i przemyśleniami, ale nim poprosimy o wystąpienie panią profesor, to chciałbym, aby tutaj obecne osoby, przedstawiciele organizacji, struktur, którzy postanowili wykorzystać ten uroczysty moment, aby mogli wygłosić to, co mają przygotowane, bo przecież na każdym z tu obecnych w mniejszym lub większym stopniu e, pani profesor odcisnęła swój ślad. Czy to na pacjentach, czy to też na aktywistach politycznych z okresu P R L-u, bo przecież Nie wiem, może źle powiem, ale chyba większość tutaj siedzących miała możliwość kontaktu, spotkania się, czy też współpracy z panią profesor w tym zakresie politycznym. A myślę i mówię to też z własnych doświadczeń, jako już konsument dokonań naukowych pani profesor, że twórczyni Polskiej Szkoły Badania i Diagnozowania i Leczenia Nadciśnienia Tętniczego jest także matką opatrznościową dla setek tysięcy Polaków, którzy mają problem z ciśnieniem. A stworzenie w latach siedemdziesiątych i później kontynuacja budowania klinicznego, zdiagnozowania, leczenia i zapobiegania nadciśnieniu tętniczemu to jest niewątpliwie wybitna zasługa pani profesor. Także pani profesor przez lata leczyła pani nadciśnienie tętnicze wielu setek tysięcy potrzebującym. To mam przekonanie, że po dzisiejszym spotkaniu zechce pani, dzieląc się swoimi refleksjami i przemyśleniami, troszkę to nad, nadciśnienie polityczne obniży, bo ciśnienie polityczne <laughs> nadmierne jest ze szkodą dla państwa. W związku z tym, kończąc swoje przydługie wystąpienie, proszę o za... A, tak, tutaj, przepraszam, wielkie, wielkie faux pas. Tutaj kolega wiceprzewodniczący naszego stowarzyszenia Jacek Giwała mówi, że po, przepraszam. Witam serdecznie, co powinienem, powinienem zrobić na samym początku. Obecną wśród nas cór, tak, cór, córkę pani profesor Barbary Wojciechowskiej.
Dłużej zapamiętamy.
Także ja przepraszam, ale te emocje, nie to, że brak doświadczenia, bo w końcu swoje przeżyłem, nie jedną organi- imprezę organizowałem, ale rzeczywiście tak się zagalopowałem, układając sobie myśli to krótkie przemówienie. No więc myślę, że to creme de la creme, czyli po prostu córka, krew z krwi pani profesor, która specjalnie, specjalnie
Najlepszy owoc życia.